Pewnego dnia jedna z sióstr chciała zrobić prezent dla drugiej siostry i wiedziała, że tej siostrze bardzo smakuje sernik i chałwa, ale w tym momencie nie miała, nie było produktów w domu na to, żeby wykonać te ciasta, więc nic. Ale po pewnym czasie pojawiły się produkty. Akuratnie podarowano nam mleko w proszku i kakao. To były te produkty, które były potrzebne na zrobienie chałwy, więc mogła zrobić jej prezent. I może zastanawiasz się, co chcę Ci powiedzieć przez tą banalną sytuację o chałwie. Chcę Ci powiedzieć, że czasami jest tak, że w naszym życiu znajdujemy się w jakimś ogromnym dylemacie, że nie wiemy, w którą stronę pójść, co zrobić. Nagle pojawiają się wyrzuty sumienia, już nie wiem, co zrobić. Nagle się zatrzymuję i decyduję, dobra, to ja nic nie będę robić, ja tu będę czekać, aż w końcu Pan Jezus, Pan Bóg przyjdzie do mnie i powiem, powie mi, jaka jest Jego wola. I w tym momencie zastanów się, jakie mam składniki. Jeżeli mam składniki na wykonanie chałwy, wykonuję chałwę i nie zastanawiam się teraz nad sernikiem. I tak samo będzie to w Twoim życiu, jeżeli Ty teraz w określonej sytuacji zastanów się, jaka jest sytuacja, co mogę zrobić, jakie są moje możliwości, jakie są, jaka jest moja predyspozycja, jeżeli jestem, mam zdolności do, wykona- do wykonania, do wykonania konkretnych rzeczy, no to je wykonuję. I w ten sposób popatrz, jakie masz składniki. I w ten sposób działaj. I podejmuj decyzję. I zobaczysz, jak Pan Bóg Ci będzie błogosławił.